Dzisiaj na warsztatach z dzieciakami przygotowujemy takie nietypowe słoiki. O co chodzi? Mamy taką tradycję u nas, że raz w roku mama z każdym dzieckiem z osobna i tata też wyjeżdżają na wspólny czas, na 2 lub 3 dni.
Możesz zrobić tym brzeg.
Zależy od możliwości w danym czasie.
Sam już robisz, co chcesz.
To są kwiatki?
Ale aby taki wyjazd mógł się dokonać, należy odłożyć na to fundusze. Wyjeżdżamy w różne miejsca. W zeszłym roku byłam z chłopakami na przykład na wyjeździe w góry, wśród przyrody byliśmy i spaliśmy w samochodzie na materacach. Mamy duże, duże auto, więc mogliśmy sobie do tyłu wsadzić materace. W tym roku, ale z dziewczynkami znowuż, ponieważ dziewczynki, kobiety mają inne potrzeby, mają potrzeby wygody i odpoczynku. Z dziewczynkami jeździłam w miejsca po prostu, gdzie musiałyśmy wynająć sobie nocleg. Ale aby to się wydarzyło, i to na dodatek z każdym dzieckiem, wymyśliłam w tym roku, żeby to nie było tylko takie, żeby to nie było tylko takie obciążenie dla mnie, ale również, żeby dzieci się finansowo do tego dokładały ze swoich jakichś oszczędności.
Gdybyś chciał przeciął na pół, to dałbyś
Może to być mała kwota ze strony dziecka. Ważne, żeby ono miało poczucie, że też współuczestniczy w tworzeniu tego wyjazdu już poprzez zbieranie na to pieniążków. Jest początek lutego i my zaczynamy właśnie teraz przygotowywać słoiczki. Każde dziecko przygotowuje sobie słoiczek na wyjazd z mamą i drugi słoik na wyjazd z tatą, czyli mama i Julcia. I dzieci ozdabiają te słoiki, a tutaj u góry lub też można pod zakrętką zapisujemy sobie kwotę, jaka aktualnie znajduje się w słoiku. Po co? Po to, żebyśmy nie musiały ciągle tego przeliczać lub dziecko, chyba że ma taką ochotę. Niektóre dzieci lubią przeliczać pieniążki, zwłaszcza młodsze, w swoich skarbonkach. Wiele razy, czasem nawet kilka razy dziennie.
No mogę pomóc ułożyć?
I wiedząc, jaką mamy kwotę, możemy później zdecydować, na co nas stać. Czy stać nas na to, żeby spać w samochodzie, a mieć pieniądze na to, żeby przez te 2-3 dni kupować sobie tylko jedzenie? Czy stać nas na to, żeby pójść jeszcze może do kawiarni? Czy stać nas na to, żeby pojechać sobie gdzieś, gdzie możemy kupić nocleg?
Jest trochę bardziej.
trochę krzywo, ale to nic.
Bardzo Wam polecam. Nie słoik. Słoik jest tylko przy okazji i takim symbolem, który będzie stał na biurku dziecka i przypominał też o tym czasie wspólnym. Polecam Wam przede wszystkim właśnie zacząć organizować sobie w ciągu roku, raz w roku z jednym dzieckiem, z każdym dzieckiem Jeden raz wyjazd. Jeżeli macie dużo dzieci i mało czasu, można nawet zrobić ten wyjazd bez noclegu, czyli po prostu na cały jeden dzień. Ale i wyjazd na 2-3 dni jest naprawdę zupełnie czymś innym. Pewnie sami to znacie z doświadczenia wyjazdów małżeńskich. Kiedy się jedzie na jeden dzień, myśli się o tym, że zaraz trzeba będzie wracać. Ciało nie ma momentu na zrelaksowanie się, tylko jest w napięciu. Więc i pod kątem wyjazdów małżeńskich i z dziećmi polecam, żeby to był szczególnie zaplanowany czas 3 dni.
Ja tylko zrobiłam miejsce teraz, co chcesz?
Dlatego, że macie ten jeden dzień w środku, który jest cały. Tu jedziecie, pakujecie się, zbieracie, jakiś stres związany z podróżą, z nowym miejscem. Tu macie cały dzień dla siebie i jeszcze wieczór. A tu macie jeszcze kolejny wieczór dla siebie. Czy na wspólną zabawę, czy na wspólne bycie w kawiarni, cokolwiek tylko wymyślicie. I potem jeszcze jeden dzień, gdzie jeszcze możecie spędzić czas do popołudnia razem. My dzisiaj tworzymy takie słoiki. Zobaczymy, ile uda nam się zrobić. Także pokażę Wam teraz, jak to wykonujemy.
Bierzesz tak, patrz, bierzesz tak i urywasz. Ja zrobiłam.
Szybko, bo...
Co mam zrobić?
Ale tu trochę tylko weszło.
Możesz poprawić, jak chcesz odkleić, a jak nie, to zostaw.
Wiesz.
W sumie można byłoby ją deseczkę
O.
Patrz, jak się zrobiła.
lakierować.
Nie, nieprawda.
Tak, bo moje się urodziły wcześniej.
Nie, moje się urodziły 2 lata temu.
Jest w porządku?
No właśnie, a moje...
Możesz tak zrobić, żeby zmiotką to zmieść delikatnie. Tylko czy... Dla mnie czas 1 na 1 jest okazją do tego, żeby skupić 100% uwagi na danym dziecku, żeby móc z nim podjąć jakieś tematy, które czasami sobie przygotowuję, a czasami zostawiam to trochę takiemu spontanicznemu biegowi rzeczy. Dla mnie ten czas 1 na 1 on ma właściwie takie dwa wymiary. Jeden wymiar to jest związany z zabieraniem dzieci ze sobą, kiedy jadę gdzieś do posługi. Nie zawsze jest to możliwe, ale kiedy jest możliwe, no to To staram się to robić. Teraz się przygotowujemy właśnie, MS się już pakuje, bo będziemy jechali do Irlandii, później mamy wspólny wyjazd do Anglii. W zeszły weekend wróciłem z Julcią z Sercówki, spod Łodzi, gdzie byliśmy razem. No i to jest okazja do tego, żeby być razem chociaż w podróży, mieć jakieś przyjemne momenty. Czasem intensywność posługi jest tak duża, że będąc na miejscu nie mamy wiele możliwości, ale podróż jest wtedy okazją do tego, żeby pobyć razem, zatrzymać się, pójść na kawę.
Zawiązać. Dobra.
To jest jeden wymiar. A drugi wymiar to są takie rzeczy zaplanowane, szczególnie w takim okresie letnim, ciepłym, wspólne wyjścia w góry albo jakieś takie wyprawy do lasu. I tutaj to jest czasem taki właśnie czas 1 na 1, a czasami na przykład biorę chłopców albo biorę jakąś część dzieci. Ale jest to zawsze taki moment dla nas wyjątkowy i dzieci też na to czekają. Wszyscy na to czekamy, aż się zrobi ciepło, byśmy mogli znów wyruszyć na szlak. To otoczenie przyrody jest dla nas ważne wtedy. To wspólne jakieś zmaganie, rozpalenie ogniska, zrobienie posiłku na szczycie góry na przykład. To są niezapomniane wspomnienia i chwile.
Zbierasz tego wyjazdu, na którego zbierasz pieniążki w swojej bardzo kolorowo ozdobionej skarbonce.
No, czyli na przykład dasz 100, czyli na przykład ty dasz 100, a to będzie już 104.
A, ja dam 100 i będzie 104. No pewnie, że tak.
Czas wyjazdów z tatą to jest dla mnie bardzo cenny, dlatego że jak zabiera ze sobą mnie, zwłaszcza jak lata gdzieś za granicę albo jeździ właśnie do posługi. Moja Nadan! Ja tak nie mogę.
No mów, no.
To jest taka możliwość poznawania trochę też świata, bo normalnie ciężko byłoby tak po prostu polecieć sobie gdzieś, a przy okazji posługi to też jest fajne, bo od razu jakieś takie umiejętności też, że tata na przykład uczy mnie jak, nie wiem, odnaleźć się na lotnisku albo takich praktycznych różnych rzeczy. No i super jest to, że nie jeździ sam.
A ten czas ze mną? Raz w roku, na kilka dni? Na 3 dni?
Co mi daje? Tak?
No, czym jest dla ciebie, jak jest dla ciebie ważny? Co dla ciebie jest istotne wtedy?
To, że nikt nam nie przeszkadza, to, że jesteśmy poza domem i to, że jakby czuję się tak bezpiecznie i mam taki spokój, że właśnie to nie jest czas na załatwienie różnych spraw, tylko na takie skupienie się na sobie nawzajem, no i na odpoczynek. I doszłam właśnie ostatnio z mamą do wniosku, że, czyli z tobą, <laughs> żeby kobieta miała taki komfort duchowy, w sensie czy No takiego spokoju i skupienia się, to musi mieć komfort fizyczny, więc to też jest taka okazja do tego, żeby fizycznie trochę odpocząć i spędzić dużo czasu razem.
Czyli ze mną?
I zwłaszcza na jakieś takie, nie wiem, wartościowe rozmowy, które w codzienności, w normalnym dniu byłoby ciężko się tak na nich skupić i oddać im całą swoją uwagę, a wtedy jest na to właśnie taki dobry czas. Nic nie powiem. Bo ja będę nagrywać. Nic nie powiem, bo mnie tu nie ma.
Okej, to ja tylko nagram, pokażę, jak ty malujesz sobie.
To jego paszki. Jego paszki. Atakują.